Witam Państwa na dzisiejszej konferencji prasowej zorganizowanej przez Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej Okręg Zamość. Yy, witam naszych gości, witam yy, prezesa firmy Z D I pana Jana Szymanika. Witam yy, panią Kingę Żukowską, inspektora nadzoru z firmy Z D I. Witam pana Andrzeja Cielicę, prezesa firmy Atos Spółka z o o. Witam prezesa Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej Okręg Zamość, posła pana Sławomira Zawiślaka. Witam wszystkich członków zarządu Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej Okręg Zamość. Szanowni Państwo, tematem dzisiejszej konferencji będzie podpisanie umowy na wykonanie prac budowlanych przy budowie sali ekspozycyjnej przy Muzeum Armii Krajowej w Bondyrzu. Proszę o zabranie głosu prezesa pana Sławomira Zawiślaka.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, w ostatnim okresie czasu, szczególnie w naszym kraju, podnosi się potrzebę wspierania wszelkich inicjatyw, które służą pamięci narodowej. W przypadku Muzeum Zamojskiego Inspektoratu Armii Krajowej Okręg Zamość od wielu lat mieliśmy liczne wyrazy wsparcia i zainteresowania ze strony mieszkańców, którzy doceniali fakt funkcjonowania tego muzeum, które powstało w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku i przez ten cały czas służyło mieszkańcom. Mieszkańcy życzliwi naszemu muzeum byli zainteresowani rozwojem tej placówki edukacyjnej i ja chciałbym na wstępie bardzo serdecznie podziękować wszystkim tym, którym dziękowaliśmy w ubiegłym roku za fakt zrealizowania w ubiegłym roku inwestycji, która polegała na remoncie generalnym obiektu w Bondyrzu przy dawnej fabryce mebli, łącznie z, że tak powiem, wyeksponowaniem tam nowoczesnej wystawy na bazie tych zbiorów, które posiadamy. Natomiast w tym roku już wcześniej informowaliśmy Państwa, że mamy zamiar, dziękując za to bardzo realne często wsparcie wszystkich osób, które nas namawiały do kontynuacji dzieła rozwoju tego muzeum, mamy zamiar rozbudować muzeum w tym kontekście, żeby tam umieścić kolejne zbiory i mieć dobre warunki na funkcjonowanie Uniwersytetu Powszechnego, który tam powstał, czy też polepszenie warunków dla zwiedzających muzeum, w tym placówek oświatowych i szkół. W związku z tym w ubiegłym roku w listopadzie nasz związek złożył wniosek do programu Infrastruktura Kultury Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Cieszymy się bardzo i dziękujemy bardzo, że nasz wniosek przeszedł. Na tej podstawie mamy dość spore, aczkolwiek nie stuprocentowe dofinansowanie na rozbudowę obiektu, który był prezentowany jako obiekt piętrowy z dwiema salami o powierzchni do stu metrów kwadratowych każda. Kontynuując nasze starania z przeprowadzenia tego procesu inwestycyjnego, uzyskaliśmy w marcu dwa tysiące dziewiętnastego roku pozwolenie na budowę i mogliśmy w Biuletynie Urzędu Zamówień Publicznych, także na naszej stronie internetowej, w innych miejscach powszechnie, także dzięki mediom ogłosić przetarg. I szanowni Państwo, przetarg został ogłoszony w kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego roku, a w maju umieściliśmy informację o wyborze najkorzystniejszej oferty. I dzisiaj na dzisiejszej konferencji prasowej chcieliśmy poinformować, że są tutaj z nami ważne osoby, które będą niejako przeprowadzały tę inwestycję, na czele z panem Andrzejem Cielicą, właścicielem firmy Atos, spółka z o o, z Gromady Powiat Biłgorajski, która to spółka złożyła najkorzystniejszą ofertę. Będziemy mieli przyjemność podpisania umowy na wykonanie tej inwestycji przy założeniu, że Zamojska Dyrekcja Inwestycji będzie prowadziła nadzór budowlany w czasie przeprowadzania tej inwestycji. Chciałbym podziękować panu prezesowi za złożenie dobrej oferty. No i podpisując tą umowę, wierzę, że do listopada tego roku, bo taki jest zakres zdania, że w listopadzie na koniec miesiąca obiekt będzie nam już przekazany, przekazany właśnie.
Tak, dobrze.
I takie dwie jeszcze w tym momencie trzy, trzy uwagi, prośby. Oczywiście dziękuję Z D I, że podejmie się tego nadzoru. Mieliśmy wiele dobrych rad, propozycji w ubiegłym okresie czasu funkcjonowania remontu naszego muzeum. Dziękujemy za, za to wsparcie teraz. Chciałbym też, korzystając z okazji, w związku z tym prosić mieszkańców regionu o przekazywanie nam dokumentów, pamiątek dotyczących działalności Armii Krajowej na terenie Zamojszczyzny, dlatego że unowocześniony, rozbudowany, bardzo ciekawy architektonicznie obiekt. Tutaj mamy jego wygląd w prezentacji, która była przedstawiana już na konferencji prasowej, pozwoli także na wyeksponowanie nowych muzealiów. Gdyby Państwo chcieli takie nam zbiory przekazać, serdecznie zapraszamy, aczkolwiek też nie ukrywam, że rozmawiamy już z poważnymi właścicielami pewnych zbiorów, które, które wedle tych informacji, dobrych rozmów do naszego muzeum trafią, co spowoduje, że to będzie placówka bardziej rozbudowana pod kątem oferty dydaktycznej i tej wystawienniczej. Druga kwestia to jest taka, że w imieniu członków Związku Weteranów Żołnierzy Armii Krajowej, członków Związku z Młodego Pokolenia, zwracamy się z prośbą też o wsparcie naszej inicjatywy, bo rzeczywiście środki finansowe, którymi dysponujemy, pozwalają z jednej strony na podpisanie tej umowy, ale nie ukrywamy, nie zabezpieczają stu procent potrzeb finansowych. W związku z tym, gdyby ci, którzy tak licznie nas wspierali czy dopingowali do tego, żeby ten obiekt odnowić, rozbudować wręcz, mieli ochotę wsparcia tej inicjatywy, to bardzo o to prosimy, prosimy o kontakt. No i oczywiście najważniejsza informacja, kolejna ważna informacja, że na czas budowy oczywiście muzeum jest czynne. Zapraszamy wszystkich do zwiedzania. Muzeum oczywiście jest bezpłatne. Pracuje w, w, od środy, czwartek i piątek, jeżeli chodzi o dni tygodnia, w godzinach, które są umieszczone na naszej stronie a k zamość kropka p l, ale także jest czynne w soboty i w niedzielę. Także y, budowa nam nie przeszkodzi w działalności naszej placówki. Zachęcamy do jego odwiedzania. Nie wiem, czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby coś powiedzieć.
Wszystko zostało powiedziane, także.
Jeżeli wszystko zostało powiedziane, to y, no pewnie podpiszemy, tak? I będziemy prosili o, o pytania, tak? Y, Państwa dziennikarzy. Tak, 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 tak. Podpiszemy umowę.
To może pan prezes pierwszy, tak.
O, ja pierwszy, tak? Dobrze. Proszę bardzo.
Jest jeden egzemplarz, tak?
Jeden. To na razie jeden, tak?
Tak jest.
No to w takim razie jeszcze raz serdecznie dziękuję Panu za przystąpienie do przetargu i czekamy na bardzo dobrze przeprowadzoną inwestycję.
Dziękuję bardzo.
Firma na pewno to zrobi.
Tak jest.
W listopadzie odbieramy.
Oczywiście postaramy się wykonać to w terminie i zgodnie ze sztuką budowlaną i projektem, który otrzymamy dzisiaj do realizacji roboty.
Tak, bo projekt będzie przekazany.
Dziękuję.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Prosimy Państwa o pytania.
Ja chciałam zapytać, ilu oferentów zgłosiło się do przetargu?
Wszystkie informacje w zakresie przeprowadzenia tego przetargu, który był oczywiście przeprowadzony jako przetarg nieograniczony zgodnie z procedurą ustawy o zamówieniach publicznych, są na naszej stronie internetowej akazamość kropka p l i tam jest y, też y, wstawiona informacja y, tak, y, z otwarcia ofert. To otwarcie nastąpiło y, szóstego maja i tam zgłosiły się trzy firmy, dwie z powiatu biłgorajskiego, nazwijmy to, jedna z Zamościa, tak? Najkorzystniejszą ofertę przedstawiła firma reprezentowana tutaj przez pana prezesa, firma Atos, Gromada sto osiemdziesiąt pięć w powiecie biłgorajskim.
Czy można prosić jeszcze o dopowiedzenie, jakie to są kwoty konkretnie całości tej inwestycji i dofinansowania z ministerstwa?
W, w tym przetargu firma Atos przedstawiła ofertę, która w cenie brutto wynosi czterysta osiemdziesiąt cztery tysiące siedemset siedemnaście złotych czterdzieści dwa grosze. Z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego uzyskaliśmy dofinansowanie na tą budowę trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych. W związku z tym nasz związek jeszcze ze środków własnych czy pozyskanych od sponsorów, darczyńców, nisko się kłaniamy z prośbą o wsparcie, jest zobligowany uzupełnić tą kwotę, tą różnicę.
A to może jeszcze jakby można było prosić o kilka zdań na temat tego, co, co będzie budowane, co się będzie działo w tym budynku.
To może poprosimy pana Wojt, Wojtka, żeby...
Tak, no. Chwila, chwila, panie Wojtku. A, dobrze. Chwila, chwila. Ustawmy, tak, ja to lubię, to lubię. Ja może od tego zacznę od tego, co było najpierw, a więc no, przeszliśmy ten chyba najtrudniejszy element całej inwestycji i tutaj z dużym zniecierpliwieniem czekaliśmy na rozstrzygnięcie przetargu. No tutaj ukłony dla pana Cielicy, że tą ofertę no, taką w sumie korzystną, myślę, że dla siebie i dla nas złożył. Cały, cała inwestycja zakłada budowę budynku ekspozycyjnego, sali ekspozycyjnej, powierzchni zabudowej sto trzydzieści i pół metra kwadratowego, powierzchni użytkowej, bo będzie to budynek dwukondygnacyjny, a więc będzie sala ekspozycyjna na dole i, i takie pomieszczenia bardziej biurowe, magazynowe wykorzystywane w celach takich, no bo musimy po prostu takie, takie zaplecze mieć magazynowe, żeby gromadzić tam no, eksponaty, które, które akurat nie będą wystawiane. Powierzchnia użytkowa tego budynku będzie wynosiła ponad sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych.
To są takie jak gdyby parametry techniczne. Bardzo fajna bryła, bardzo ładnie zaprojektowany, wpisuje się tak jak gdyby przełamuje troszeczkę te, te budynki, które są w otoczeniu, bo te budynki, które, nie wiem, z pewnością Państwo wiecie, jest to teren po dawnej fabryce mebli w Bondyrzu. One są takie w takim stylu P R L-owskim. Tutaj jest takie fajne przełamanie, jest troszeczkę no, urozmaicenie, bardzo estetycznie wyglądają. Jak gdyby dodatkowym takim elementem, który uatrakcyjnia ten obiekt, jest, są przeszklenia. Cały dół jest przeszklony, a więc praktycznie można powiedzieć, że bez wchodzenia do zewnątrz, do wewnątrz budynku będzie można obejrzeć, obejrzeć te zbiory, które będą akurat eksponowane i wystawione przy tych witrynach. No nie, więc będą podświetlone. Tutaj, jak wspomniał pan prezes, to nie jest tylko pełna wartość inwestycji, bo już ponieśliśmy środki, które zostały wydatkowane na projekt. To będą środki, które będzie kosztowały jeszcze nas wyposażenie, a więc tutaj jeszcze jakieś dodatkowe środki. Także o tych środków jest nam bardzo dużo potrzeba. Wstępnie wartość zamówienia była oszacowana na czterysta tysięcy. No, okazuje się, że, że no niestety, ale jest to dużo ponad czterysta tysięcy. To miało być łącznie razem z, z wyposażeniem i tymi pracami projektowymi. Także no tutaj myślę, że ten apel, no trzeba się jakoś tam przyłączyć do tego apelu i wspomóc działalność Światowego Związku, bo mówię, jedyna okazja, żeby coś takiego zrobić. No, wielkie ukłony w stronę pana prezesa, który, że tak powiem, swoimi staraniami jak gdyby też pozyskał dodatkowe środki. No, wstępna decyzja ministerialna była dwieście, dwieście osiemdziesiąt tysięcy złotych. No, z racji oferty, którą uzyskaliśmy, która przekraczała nasze możliwości finansowe, no, czyniliśmy starania, głównie właśnie pan prezes, w kierunku pozyskania dodatkowych środków ministerialnych i to zaowocowało tym, że tutaj wstępny, wstępnie jak gdyby ofiarowane, przyznane nam kwoty do, dołożono jeszcze osiemdziesiąt tysięcy, a więc to łączne dofinansowanie to jest trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych. Tak jak wspomnieliśmy na wstępie, no jednak na wszystko to nie, no nie pozwala. No chcemy zagospodarować i teren wokół, żeby właśnie tutaj były te, taka mała architektura, jakieś ławeczki, żeby to było miejsce takie, w którym można się zatrzymać, za, przemyśleć pewne <laughs> sprawy i, no i zapoznać się z tymi eksponatami, które, które będą wystawiane.
Jeżeli mogę uzupełnić, to chciałbym, chciałbym podziękować członkom zarządu, prezydium zarządu Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, dlatego że we wszystkich tych działaniach, które my podejmujemy, to jest praca zbiorcza. No i też rzeczywiście w obliczu tego zakresu finansowego inwestycji, dziękując jeszcze raz wspólnie Ministerstwu Kultury i Dziedzictwa Narodowego I też panu Wojciechowi Adamczykowi, bo napisał profesjonalny wniosek. Gdyby ten wniosek był źle przygotowany, na pewno byśmy nie dostali dofinansowania. No też takim naszym dużym wkładem w tą realizację inwestycji jest zobowiązanie do tego, że pozyskamy duże środki finansowe dodatkowe, bo tak jak powiedziałem wcześniej, ta wniosek złożony do ministerstwa nie zabezpiecza nam stu procent, bardzo daleko jest do stu procent inwestycji. No ale tutaj realizując różnego rodzaju zadania, wierzymy, że ta, ta duża, wielka, prawie całościowa czy całościowa liczba mieszkańców Zamojszczyzny zauważy ten, ten element nasz, naszej pracy i ewentualnie zechce także się zaangażować skromnie, wspierając ten projekt. Jesteśmy optymistami. Środki pozostałe finansowe musimy zgromadzić do końca tego roku, ale przychodzą takie życzliwe sygnały od wielu właśnie osób fizycznych, podmiotów. Wierzymy, że nam się to uda zrobić. I przypomnę, że to muzeum, które funkcjonuje od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku, no naprawdę bogate ma zbiory w swoim zakresie. Grubo ponad sto sztuk broni z czasu drugiej wojny światowej, kompletny ołtarz Armii Wrześniowej, który słu-, który służył tutaj na terenie Zamojszczyzny w Armii Krajowej, kapelani Armii Krajowej odprawiali msze święte, wiele innych zbiorów, które pokazują no, bohaterską walkę naszych przodków, żołnierzy Armii Krajowej, no ale także walkę żołnierzy zbrojnego podziemia niepodległościowego, które walczyło po wejściu nowego okupanta władzy sowieckiej. Też tam prezentujemy też tego typu zbiory. W związku z tym ta oferta połączona z wyświetlaniem filmów, które możemy tam robić, działalnością Uniwersytetu Powszechnego, wykłady, ta oferta jest edukacyjna duża i cieszymy się, że już bardzo dużo szkół, osób fizycznych korzysta z tego obiektu, zwiedza. Tak jak powiedziałem, obiekt jest bezpłatny. Przeprowadziliśmy też w tym roku taką bardzo dużą akcję informacyjną poprzez właśnie internet, zaproszenie do naszego muzeum. To już widać skutki, przyjeżdża coraz więcej osób. Wierzymy, że także turyści, którzy licznie tak odwiedzają naszą piękną Zamojszczyznę, będą chętnie odwiedzali nasze muzeum, poznają przez to historię naszego regionu. Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie ma, to jeszcze raz przypominam, że zwracamy się z apelem o ewentualne przekazanie jakichś zbiorów, pamiątek historycznych działalności do mieszkańców naszego regionu w obliczu nowych możliwości lokalowych, no, ewentualne wsparcie finansowe, czy też oczywiście zapraszamy do muzeum, które mimo prowadzonych prac budowlanych będzie czynne, cały czas dostępne zgodnie z harmonogramem jego pracy zamieszczonym na naszej stronie internetowej. Dziękujemy bardzo serdecznie i zapraszamy w listopadzie na otwarcie obiektu. Panie prezesie, tak?
Oczywiście. W grudniu, do listopada, tak, do listopada mamy wykonać.
W grudniu, pierwszego do listopada musimy odebrać. To w grudniu pewnie gdzieś zrobimy.
Ale właśnie ja mam jeszcze prośbę, żeby się za bardzo nie rozchodzić, bo kuluarowo, jeśli można by było ponagrywać się internet, dobrze?
No dobrze, to nie będziemy się tak za bardzo rozchodzić, aczkolwiek dzisiaj jeszcze przekazanie placu budowy mamy, ale to chwilę jesteśmy.